26 sierpnia pasjoniści wspominają błogosławionego Dominika Barberiego od Matki Bożej, kapłana. Urodził się w 1792 roku niedaleko Viterbo we Włoszech. W wieku 22 lat pod wpływem powtarzających się doznań zrozumiał, że Bóg wzywa go do głoszenia Ewangelii. Wstąpił do Zgromadzenia Męki Pańskiej i tu ujawniły się jego nadzwyczajne zdolności umysłu i serca. Wyświęcony na kapłana zabrał się gorliwie do nauczania, zajął się kierownictwem duchowym oraz pisaniem wielu dzieł. Przepełniony duchowością świętego Pawła od Krzyża ukierunkował w szczególny sposób swoją działalność, by przywracać jedność Anglików z Kościołem. Udał się do Anglii, gdzie zaangażował się ze wszystkich sił w pracę duszpasterską, do której z woli Boga był powołany. Wielką pociechą było dla niego to, że mógł doprowadzić do Kościoła wielu Anglików, między innymi słynnego kardynała Jana Henryka Newmana. Zmarł w 1849 roku. Jego grób w Sutton stał się miejscem pielgrzymek Anglików.